69-latek wpadł pod pociąg relacji Szczecin-Kraków Wielkopolskie. 69-latek wpadł pod pociąg. Zginął na miejscu. 69-letni mężczyzna, próbując wysiąść z pociągu, wpadł pomiędzy pociąg a torowisko. Maszyna ciągnęła go przez kilkadziesiąt metrów. Zginął na miejscu. 69-letni mieszkaniec województwa lubuskiego wpadł pod pociąg relacji Szczecin-Kraków podczas próby wysiadania. Zginął na miejscu, poinformował w sobotę rzecznik prasowy kępińskiej policji sierżant Rafał Stramowski. Maszynista się nie zorientował, do zdarzenia doszło około godziny 11 na dworcu kolejowym w Kępnie województwo wielkopolskie. Ze wstępnych relacji świadków wynika, że 69-letni mieszkaniec województwa lubuskiego próbował wysiąść z pociągu, kiedy ten ruszył ze stacji, powiedział Stramowski. Mężczyzna wpadł pomiędzy pociąg a torowisko, został przeciągnięty pod pociągiem przez kilkadziesiąt metrów. W wyniku doznanych obrażeń mężczyzna zmarł, dodał rzecznik. Jak zaznaczył, maszynista nie zorientował się, że doszło do tragicznego zdarzenia. Na miejscu pracują służby, linia kolejowa w kierunku Krakowa została zamknięta, więc będą opóźnienia w przejazdach pociągów. Pociąg został zatrzymany w miejscowości Łęka Opatowska, 80 pasażerów czeka na podmianę maszynisty. Na miejscu pracują policjanci pod nadzorem prokuratury.